Cześć, z tej strony Grzegorz, witam Was na kanale AutoDiscover. Jestem w Holandii, objeżdżam agencje celne, z którymi współpracujemy. Staram się wynegocjować jak najlepsze warunki finansowe odprawy Waszych samochodów, ale przy okazji objadę składy celne, place, zobaczę, co przypływa ze Stanów i postanowiłem nagrać dla Was odcinek, jakie samochody do pięciu tysięcy dolarów jesteście w stanie kupić na aukcjach w Stanach Zjednoczonych. Do zobaczenia na placu. Słuchajcie, jest straszliwie zimno, straszliwie wieje, więc znalazłem sobie na placu auto służbowe, AutoDiscover, auta z U S A, to musi być Mustang, Mustang trzy siedem z dwa tysiące czternastego roku, czyli końcóweczka produkcji piątej generacji. Szukaliśmy, y, samochodu dla syna naszej klientki przez kilka miesięcy. Koniecznie musiał być czarny i koniecznie musiał być z małymi uszkodzeniami. No i udało się, wylicytowaliśmy, przypłynął do Polski auto całe, sprawne, odpalające, kupione po gradobiciu. Często pytacie o auta po gradobiciu. Owszem, są na aukcjach, można kupić, są mniejsze, większe gradobicia, jak i poważniejsze kataklizmy często nawiedzają Stany Zjednoczone. Trzeba być przygotowanym, że takie auta są po pierwsze droższe. Pamiętajcie, nawet jeśli w najgorszym przypadku będziecie musieli przelakierować całe auto, to wciąż samochód bezwypadkowy i dlatego zwyczajnie zarówno my, jak i nasza konkurencja na aukcjach daje za takie samochody więcej. Jeśli zobaczycie, że gradobicie było na tyle poważne, że wybiło którąś z szyb, zazwyczaj przednią lub tylną lub szyberdach, odpuśćcie taki samochód. Prawdopodobnie grad był naprawdę sporej wielkości i, e, wszystkie elementy poszyciowe może się okazać, że nawet nie opłaca się ich wyciągać bezinwazyjnymi metodami wyciągania wgniotek, tylko trzeba będzie wymienić, a wtedy naprawa pójdzie w kilkadziesiąt tysięcy złotych. To jak widzicie, szyby są całe, wgniotek trochę jest. Na przykład z taką maską na pewno bym się nie bawił, tylko ją wymienił. Nie jest to proporcjonalnie duży koszt w stosunku do wyciągania wgniotek. Pozostałe rzeczy można wyciągnąć. Samochód z przebiegiem około osiemdziesiąt tysięcy mil, trzy siedem V sześć, manual. Kupiliśmy go na aukcji za pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć złotych. Przepraszam, dolarów. Uważam, że jak na uszkodzenia, jak na ten samochód, świetna cena. Przyjechałem w ten rejon placu dla czerwonego samochodu naszego klienta, dla czerwonego Porsche naszego klienta, chociaż nie jest to Porsche dziewięćset dwadzieścia osiem, które tutaj widzicie. Nie jest to również Alfa Romeo Spider Veloce, również przepiękny kabriolet. Jak znajdę chwilę czasu, to może Wam coś więcej o nim pokażę, ale najpierw chcę pokazać samochód naszego Klienta Porsche dziewięćset czterdzieści cztery z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, to znaczy, że ponad trzydzieści lat, odprawa jako youngtimer, odprawa jako zabytek, tylko osiem procent V A T u. Te koszta w Holandii można spokojnie zamknąć w granicy tysiąca euro z malutkim hakiem, a na aukcji, słuchajcie, taki samochód jesteśmy w stanie kupić za niecałe pięć tysięcy dolarów. Jeżeli dobrze pamiętam, było to cztery tysiące siedemset albo cztery tysiące osiemset. Piotruś wrzuci Wam na pewno dokładną cenę. Klient jakiś czas temu kupił już z nami Chevroleta Suburbana, wrócił po jakimś czasie i w przeciwieństwie do tego Mustanga nie szukaliśmy go przez kilka miesięcy. Udało się trafić za pierwszym razem. Licytacja i od razu udany zakup. Auto z Nowego Jorku, natomiast te auta z Nowego Jorku zazwyczaj są trzymane w jakichś garażach podziemnych oraz nie mają dużych przebiegów i to jest zdecydowanie na plus. Przy youngtimerach z innych rejonów zdecydowanie polecamy Wam poszukać czegoś z Florydy, Teksasu, z najlepiej z Kalifornii. Tam najlepsze wersje i najlepiej utrzymane samochody. Auto na aukcji odpalało, w tym momencie bateria niestety już jest całkowicie rozładowana. Auto po takim niewielkim uszkodzeniu przodu. Pokażę Wam ten trzylitrowy silnik pod maską. Zobaczcie, to wzmocnienie tutaj się zupełnie nie przesunęło. Zobaczcie, jak prosto to wyglądało pod maską. Nie ma multum plastikowych osłon, zabudów. Jest to wszystko dość proste. Naprawa nie powinna nastręczać wielu problemów naszemu klientowi. Pokażę Wam jeszcze w środku. Predecesor, poprzednik takich modeli jak Cayman czy Boxster, oczywiście nie tak popularny. Bardzo ładnie zachowany środek, skórki w bardzo e, fajnym wykończeniu, zadbaniu. Jest to wersja czteroosobowa, natomiast te miejsca z tyłu symbolicznie, symbolicznie, żeby gdzieś tam przewieźć jakieś dziecko, bo jako dorosły pewnie bym się nie odważył i nie dał namówić na wejście do środka. Jest to oczywiście kabriolet, także miejsca w bagażniku <laughs> tyle co kot napłakał. Ten miękki, czarny, prezentowy dach musi się gdzieś zmieścić. Także takie auta również dla Was kupujemy. Jeżeli jesteście zainteresowani importem, piszcie Kraków, Katowice, auta z U S A, małpa autodiscover kropka p l, a ja idę szukać dla Was kolejnego samochodu, który możecie kupić do pięciu tysięcy dolarów. Mając pięć tysięcy dolarów, no niestety odrobinę zabraknie, żeby kupić na aukcjach w Stanach Zjednoczonych Mercedesa S sześćdziesiąt pięć A M G.
Odrobinę zapewne zabraknie, żeby kupić Bentleya, odrobinę może zabraknąć na najnowszą generację S-klasy w wydaniu pięćset osiemdziesiąt w napędzie na cztery koła, ale na pewno wystarczy i jeszcze zostanie, jeżeli poszukujecie limuzyny w takiej jak na przykład Lincoln Town Car. Auto pokazywałem Wam już e, przy omówieniu biurowym najciekawszych zakupów z ostatnich miesięcy. Klientowi kupowaliśmy już jakiś czas temu Mustanga, wrócił do nas po pewnym czasie, aby spełnić swoje marzenie, czyli Lincolna Town Cara. Być może nas ogląda, być może napisze w komentarzach, dlaczego <laughs> konkretnie ten samochód. I jeszcze miał drugie wymaganie. Samochód musi być no, minimalnie uszkodzony oczywiście, ponieważ te samochody naprawdę w fajnych cenach idzie kupić i musi być do tysiąca dolarów. To było ambicjonalne, żeby taki samochód kupić poniżej tysiąca dolarów. Znaleźliśmy na aukcji w Teksasie takiego oto Town Cara. Auto sprzedawała firma Title Max Loans i jako powód sprzedaży było podane repossession. To znaczy, że ktoś samochód ten finansował i niestety, ale nie miał na raty. Być może oglądacie czasami filmy, też są TikToki ze Stanów, gdy jeżeli ktoś nie płaci takiego samochodu, zazwyczaj właściciel, e, jakaś firma finansująca wysyła pomoc drogową z nożycami z tyłu, podjeżdża pod dom, trzydzieści sekund, góra minuta, auto jest podniesione i odwiezione na plac, a następnie zlicytowywane, a klientowi przeda nie tylko samochód, ale również wszystko to, co do tej pory wpłacił. Amerykańskie, zresztą wszystkie instytucje finansowujące są pod tym kątem bezwzględne. Auto było kupione jako jeżdżące, palące. Wiadomo, to nie jest auto takie jak Porsche dziewięćset czterdzieści cztery, które Wam pokazywałem przed chwilą. Takimi autami w Stanach po prostu zwyczajnie jeździ się na co dzień. I zobaczcie, auto trafiło na aukcję tak, jak zostało odebrane. Również te śmieci tutaj w środku nie świadczą e, o tym najlepiej. E, sprawdziłem sobie dokładny przebieg, to nawet nie, nie całe dwieście tysięcy mil, tylko sto dwadzieścia sześć tysięcy mil. Pod maską pancerna jednostka cztery sześć V osiem, napęd oczywiście na tył. No, amerykańska jakby nie było ikona lat dziewięćdziesiątych. Natomiast zapłaciliśmy za niego siedemset dwadzieścia pięć dolarów. Wszystkie koszta związane z wysyłką tego samochodu, odprawą i tak dalej przekraczały znacząco jego wartość. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie o takim samochodzie i czy też widzielibyście taki samochód u siebie na podjeździe. Zobaczcie, z jaką łatwością czasami nie trzeba się gdzieś do tych wideł blisko zbliżać. Zobaczcie, ile tutaj marginesu bezpieczeństwa zostawia operator, aby przypadkiem nie uszkodzić i nie zarysować drzwi. Oczywiście mamy zdjęcia robione na każdym etapie. Pracownicy firmy rozładowującej, firmy FreightHammer, ale również innych agencji celnych, jakich używamy w Rotterdamie, wykonują zdjęcia zarówno w, w kontenerze, aby ewentualnie udowodnić, mieć potwierdzenie, że szkody na przykład nie zrobili oni, tylko szkoda powstała jeszcze na przykład na oceanie. Oczywiście to wszystko zależy od różnych przewoźników, od różnych odpowiedzialności, od tego, czy było wykupione ubezpieczenie, czy też ubezpieczenia nie było. Natomiast standardowo wysyłałem Wam zdjęcia z odbioru samochodu z aukcji, wysyłałem Wam zdjęcia z dostawy samochodu do portu i w zasadzie tyle. Wyszliśmy z założenia, te zdjęcia często mają po gigabajt, oni potrafią zrobić dwieście trzysta zdjęć w kontenerze, więc Wam ich nie przesyłamy. Zazwyczaj te auta, jeżeli są tutaj rozładowane, to w ciągu kilku, maksymalnie kilkunastu dni trafiają do Was. Mamy czternaście dni na złożenie ewentualnych szkód. Jeżeli szkoda jest, to wtedy pobieramy sobie te zdjęcia i dokładnie weryfikujemy, co i dlaczego się wydarzyło. Pokażę Wam samochód mojego dobrego znajomego i stałego klienta. Kilkanaście lub też nawet kilkadziesiąt samochodów w całej historii współpracy z nami kupił. To Durango, mimo że nie jakaś super atrakcyjna wersja, jest to wersja G T, e, oczywiście z napędem na cztery koła. Inne Durango bym Wam na pewno odradzał, <laughs> za duże auto, e, aby mieć, e, idzie zima i mieć problemy z wyjechaniem pod jakąś delikatną górkę. Akceptowalny przebieg trzydzieści tysięcy mil. E, najpierw pokażę Wam środek. E, tak więc już mamy tutaj nowy środek. Znawcy, fani modelu mogą zauważyć, że to jest wersja już poliftowa po drugim lifcie, e, czyli minimum dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i dokładnie ten samochód jest z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Cała pirotechnika, mimo że uszkodzenie nie jakieś super małe, ale też nie super wielkie. Na pewno nie byłbym zdziwiony, gdyby ta pirotechnika tutaj wystrzeliła. Na szczęście nie wystrzeliła, więc jest kilka tysięcy złotych do przodu. Nieco historii, próbowałem znaleźć kosztorys z serwisu, niestety były tylko, znalazłem tylko koszty serwisowania. Jeżeli kupujecie auto ze Stanów, czy interesuje Was przeszłość, tak jak zawsze Wam powtarzamy, nigdy nie wiemy, w jakim momencie wydarzyła się ta szkoda, czy samochód był świeżo po wymianie opon, świeżo po wymianie klocków hamulcowych, świeżo po wymianie oleju, czy też, czy też nie. Także to zawsze jest niespodzianka, jeżeli chodzi o technikalia, serwisowanie samochodu. Ale również ja osobiście lubię dochodzić, lubię robić małe śledztwa, do kogo należał poprzedni samochód. Czasami można znaleźć e, jakieś dane e, o poprzednich właścicielach, można e, na przykład spróbować kogoś takiego znaleźć na Facebooku, natomiast miejcie świadomość, że Amerykanie bardzo cenią prywatność. Mieliśmy kilka takich historii, gdy nawet nasz klient bez konsultacji z nami e, postanowił się skontaktować z poprzednim właścicielem.
A my dostaliśmy informację z aukcji, jakim prawem nie szanujemy danych osobowych poprzedniego klienta i mimo że nie my się kontaktowaliśmy, tylko nawet nasz przyszły klient, to nam grożono na przykład blokadą konta aukcyjnego ze względu na naruszenie zasad prywatności. Jeden będzie zdziwiony, zadowolony, że jego samochód znalazł się w odległej Polsce i tutaj zostanie naprawiony i przystosowany do jazdy. Natomiast inny może sobie tego absolutnie nie życzyć. Także jeżeli Wy chcecie, żeby Waszą prywatność szanować, także i Wy szanujcie prywatność innych. Auto co prawda powyżej pięciu tysięcy dolarów, kupione za równą dychę, dziesięć tysięcy dolarów. Uważam to za absolutnie fenomenalną cenę, jak za poliftowe Durango. Standardowo za poliftowe Durango musimy zapłacić piętnaście, nawet dwadzieścia tysięcy dolarów w górę. Natomiast jak możecie zobaczyć, tutaj gdzieś ktoś w coś dojechał, być może była jakaś to jakaś większa bariera, natomiast przede wszystkim szkody są na dole samochodu, no ale zobaczcie, stabilizator, kołyska, przekładnia, to wszystko jest całe. Całą, całą szkodę przyjęła, przyjęło tutaj to dolne wzmocnienie. <laughs> Jeżeli mielibyśmy do czynienia z jakimkolwiek europejskim S U V-em, z jakimkolwiek nawet dwulitrowym europejskim S U V-em, prawdopodobnie takie coś doszłoby do silnika i nie byłoby ciekawie. Mamy tutaj oczywiście uszkodzone zawieszenie. Zobaczcie, szkoda nie taka mała. Nie wiem, czy uda mi się tą maskę podnieść. Jest ona dość mocno zabezpieczona, więc nie będę utrudniał życia naszemu kierowcy, który to będzie zabezpieczał. Uważam ten zakup za naprawdę opłacalny. Mustang. Piękny kolor i właśnie to trzecie auto w taki sposób jest tutaj mocowane, niezależnie od firmy, niezależnie od przewoźnika, a już na pewno niezależnie od importera, jakiego używacie. Jeżeli kupicie nową Corvette C osiem wartą kilkadziesiąt tysięcy dolarów, to można pomyśleć o zakupie dwóch, jednego z dwóch miejsc kontenerów. Wtedy w takim kontenerze, który mieści, mieści czterdzieści stóp, dwa auta są układane jeden za drugim. Jest to wtedy najbezpieczniejsza metoda transportu. Natomiast jeżeli chcecie, żeby było troszkę taniej, to niestety któreś auto, zazwyczaj to najmniejsze, właśnie w ten sposób jest pod, e, podniesione. Zobaczcie, e, za pomocą kantówek to jest tutaj zrobione. Tutaj są zaklinowane te koła przed przesuwaniem. Często jeszcze jest dodatkowo gdzieś tam łańcuchami spięte. Tutaj akurat związane za pomocą takich drutów. I to, co tutaj Wam też pokażę, to niestety taka forma załadunku sprawia, że gdzieś tam te tarcze kotwiczne potrafią być przygięte. Jest to oczywiście drewno. <laughs> Drewno jest większe od, od metalu, od stali. Natomiast trzeba być świadomym, że właśnie Że właśnie tutaj gdzieś te przygięte blachy mogą być. Myślę, że tu jest skrajny przypadek, dość mocno tutaj to zostało ucierpiane, natomiast tutaj również nie ma na to reklamacji, nie ma tego ubezpieczenia. Niestety na takie rzeczy, takie rzeczy wliczajcie w te dziesięć procent nieprzewidzianych wydatków. No może nie będę <laughs> wchodził pod spód, mimo że ten samochód przypłynął, e, przypłynął w ten sposób z Kanady. Ja nie będę ryzykował. Wózek już wjechał, auto będzie wyciągane. Ja się usuwam, żeby nie przeszkadzać. <laughs> Piękny Lincoln. Piękny. Natomiast miały być auta tanie do pięciu tysięcy dolarów. Tutaj e, nasz klient nieco te pięć tysięcy dolarów przekroczył, niecałe sześć tysięcy e, dolarów. Również nasz stały klient, również regularnie kupuje. Upodobał sobie Mitsubishi, e, tutaj e, amerykański Outlander Sport. Jeżeli dobrze kojarzę, to w Europie to się nazywa A S X. Mitsubishi e, zamieszało e, z nazwami. No na pierwszy rzut oka, zobaczcie, e, szkoda może straszyć. Natomiast nasz klient zdecydowanie wie, jak to wygląda pod maską. Błotniki gdzieś tutaj są całe. Prawa lampa, słuchajcie, się trzyma. Także to uderzyło w jakiś słupek. Skoro stoi tutaj w lejnie, nie mogłem go znaleźć. A okazuje się, że auto było palące i jeżdżące. To też zostało położone tutaj. No również chłodnice są uszkodzone, także nie będę go odpalał. W środku <laughs> bardzo ładnie pachnie. Mimo takiej niewystrzelona pirotechnika, co mnie aż dziwi. Sticker. Za takie auto w Stanach dwulitrowa benzynka musicie zapłacić dwadzieścia osiem tysięcy dolarów. Dość podstawowa wersja, znaczy nie ma tutaj żadnych dodatkowych wyposażeń. Jest to wersja Red Diamond na zewnątrz, w środku Black, wersja L E. E, <laughs> zobaczcie, jak to Mitsubishi pisze. E, full tank of gas, czyli zatankowany do pełna przy odbiorze jest e, ujęte w cenie. Cóż za prawdziwa promocja. Kupujesz auto za trzydzieści tysięcy dolarów i masz zbiornik paliwa wartego kilkadziesiąt gratis, no ale <laughs> zawsze coś. Za ten piękny czerwony lakier pięćset dziewięćdziesiąt pięć dolarów dopłaty. Mega przydatna rzecz, czyli zdalne odpalanie. W większości amerykańskich marek jest to gratis, Mitsubishi trzeba dopłacić pięćset pięćdziesiąt pięć. Jakieś dodatkowe zabezpieczenie zewnętrzne sto dziewięćdziesiąt i welcome package, czyli dywaniki w środku za jedyne sto czterdzieści pięć dolarów. Kilkaset pojazdów na placu, każdy praktycznie inny model, także nie ma jednakowej odpowiedzi, co się opłaca. Jeżeli interesuje Was dany samochód, podoba Wam się, przede wszystkim kupujcie rozumem, ale i sercem. Napiszcie do nas na Facebooku, na maila, na Instagramie.
Wycenimy dla Was samochód gratis, zobaczycie wszystkie ko-, koszta, sami ocencie, czy się opłaca. Nie ma jednakowej, e, odpowiedzi, nie ma jednego samochodu, który się opłaca, bo jakby <laughs> tylko jeden samochód się opłacał, pewnie wszyscy na niego by się rzucili i wkrótce dość szybko przestałby się opłacać, jak to kiedyś było na przykład z Fordem Fusionem, którego o opłacalność zakupu zastanowić już ciężko, ponieważ rynek się zbytnio nasycił. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli odcinek się podobał, zostaw łapę w górę, zasubskrybuj z dzwoneczkiem, zostaw komentarz, który samochód Ci się najbardziej podobał. Zapraszamy do subskrypcji, zapraszamy do kolejnych odcinków z Holandii, ze Stanów, z warsztatów, z naszego biura. Naprawdę staramy się, żeby ten kanał był urozmaicony, a wszystko to dla Was, drogich subskrybentów. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!